Jednym z bardziej kontrowersyjnych i często niezrozumianych aspektów życia społecznego w Afganistanie jest tradycja, według której wiele młodych kobiet wychodzi za mąż za znacznie starszych mężczyzn. To zjawisko, które może budzić zdziwienie lub niepokój w oczach obserwatorów z zewnątrz, szczególnie z krajów zachodnich, ma swoje głębokie korzenie w historii, kulturze i realiach życia codziennego w tym regionie. Praktyka ta jest szczególnie powszechna w obszarach wiejskich, gdzie społeczeństwo funkcjonuje według ściśle określonych norm i oczekiwań. Co ważne, nie jest to wyłącznie kwestia religii czy tradycji kulturowej, choć te elementy niewątpliwie odgrywają ważną rolę, lecz również zagadnienie o charakterze ekonomicznym i społecznym. Często takie małżeństwa są wynikiem porozumień rodzinnych, które mają na celu zapewnienie stabilności zarówno młodej kobiecie, jak i jej bliskim. Z perspektywy rodzin, starszy mężczyzna posiadający ustabilizowaną pozycję społeczną, stały dochód lub ziemię jest atrakcyjnym kandydatem, ponieważ może zagwarantować opiekę i środki do życia. Dla wielu młodych kobiet takie związki są więc nie tyle wyborem, co koniecznością, odpowiedzią na brak realnych alternatyw, takich jak edukacja, praca czy swoboda wyboru partnera. W tym kontekście małżeństwo ze starszym mężczyzną bywa postrzegane jako szansa na ucieczkę od ubóstwa, sposób na zabezpieczenie własnej przyszłości lub wyraz lojalności wobec rodziny, której decyzje często mają charakter nadrzędny. Nie możemy zrozumieć tej praktyki bez przyjrzenia się głębiej strukturze społecznej Afganistanu. Kraj ten cechuje się silnie patriarchalnym modelem rodziny, w którym role płciowe są jasno określone. Kobiety od najmłodszych lat uczone są posłuszeństwa, skromności i oddania wobec ojca, a później męża. W takich warunkach niezależność kobiet, zarówno ekonomiczna, jak i osobista, pozostaje ograniczona. W wielu przypadkach dziewczęta nie mają dostępu do edukacji, co zamyka im drogę do samodzielności i sprawia, że małżeństwo staje się jedynym realnym scenariuszem na dorosłe życie. W społeczeństwie, w którym bezpieczeństwo, ochrona i stabilność są wartościami kluczowymi, starszy mężczyzna uważany jest często za gwaranta tych dóbr. Jego doświadczenie życiowe, pozycja społeczna i możliwości finansowe dają nadzieję na spokojniejsze życie, które dla wielu kobiet w Afganistanie jest luksusem.
Dlatego też takie małżeństwa nie zawsze są postrzegane jako opresyjne. Mogą być traktowane jako forma społecznego kompromisu i mechanizm przetrwania w trudnych warunkach. Warto również wspomnieć, że w ramach tych związków obowiązują określone normy i oczekiwania dotyczące ról i obowiązków. Dla młodej kobiety taka struktura może dawać poczucie celu i przynależności, a także społecznego uznania. W społecznościach, gdzie reputacja rodziny i przestrzeganie norm odgrywają fundamentalną rolę, odejście od tych tradycji często wiąże się z poważnymi konsekwencjami. Nieopodal Kabulu, w miejscu zupełnie odmiennym od surowości afgańskiej codzienności, znajdują się ogrody Babura, oaza zieleni i spokoju w samym sercu miasta. To jeden z nielicznych obszarów, gdzie mieszkańcy mogą choć na chwilę oderwać się od trudnej rzeczywistości i znaleźć ukojenie w otoczeniu natury. Ogrody zostały założone przez cesarza Babura, założyciela dynastii Wielkich Mogołów, i do dziś zachwycają stylem ogrodniczym oraz architekturą z tamtego okresu. Można tu spacerować wśród starannie utrzymanych alejek, cieszyć się cieniem drzew, dźwiękiem szemrzących fontan oraz rozległymi widokami na Kabul. Miasto pełne kontrastów, dramatów, ale i nadziei. Jeśli istnieje miasto, które w wyjątkowy sposób wyróżnia się nie tylko pod względem piękna architektonicznego, ale także ogromnego wpływu kulturowego i historycznego, to bez wątpienia jest nim Herat. To niezwykłe miasto, często określane mianem Perły Wschodu, stanowi jedno z najważniejszych centrów cywilizacyjnych Afganistanu. Jego historia sięga ponad dwa tysiące pięćset lat wstecz, czyniąc Herat jednym z najstarszych miast regionu. W czasach Imperium Timurydów, które miało swoją stolicę właśnie w tym mieście, Herat rozkwitł jako centrum sztuki, nauki, filozofii oraz literatury perskiej. Znany był z mecenatu nad artystami, kaligrafami, poetami i architektami, którzy tworzyli dzieła o niezwykłej wartości artystycznej i duchowej. Do dziś miasto zachowuje ślady tamtego splendoru, które widoczne są w zabytkach, urbanistyce oraz duchu jego mieszkańców. Jednym z najbardziej imponujących i majestatycznych zabytków w Heracie jest twierdza Heratu, znana również jako Zamek Heratu, Kala Ikhtiaruddin.
Ta monumentalna budowla wznosi się nad miastem jako świadectwo jego strategicznego i militarnego znaczenia przez wieki. Twierdza liczy sobie ponad dwa tysiące lat historii i była wielokrotnie przebudowywana i restaurowana przez różne cywilizacje, od Aleksandra Wielkiego po dynastie islamskie. Mimo to zachowała swój średniowieczny charakter z potężnymi murami, basztami i kamiennymi przejściami, które przenoszą odwiedzających w czasie. Ze szczytu twierdzy rozpościera się panoramiczny widok na Herat i otaczające go równiny. Widok, który łączy w sobie majestat przeszłości z codziennym życiem współczesnych mieszkańców. Kolejnym arcydziełem architektonicznym Heratu jest Wielki Meczet, znany jako Jami Masjid. To jedna z największych i najpiękniejszych świątyń muzułmańskich w całym Afganistanie. Jego błękitne mozaiki, misternie zdobione kopuły oraz eleganckie minarety stanowią prawdziwe dzieło sztuki islamskiej. Meczet powstał w dwunastym wieku i od tego czasu był rozbudowywany i odnawiany, stając się duchowym sercem miasta. We wnętrzu panuje atmosfera spokoju i skupienia, a jednocześnie można tu poczuć siłę wielowiekowej tradycji i wiary. Nie sposób mówić o Heracie, nie wspominając o jego słynnym bazarze, tętniącym życiem miejscu, gdzie spotykają się kupcy, rzemieślnicy i zwykli mieszkańcy. Bazar ten to prawdziwa mozaika kultur i smaków, pełen dźwięków, zapachów i barw. Można tu znaleźć ręcznie tkane dywany o bogatej symbolice, delikatną ceramikę, biżuterię wykonaną tradycyjnymi metodami, przyprawy, zioła, a także nowoczesne produkty codziennego użytku. Dla odwiedzających bazar Heratu to nie tylko miejsce zakupów, ale także żywe muzeum tradycji, gdzie każda rzecz ma swoją historię i duszę. Odzież również odgrywa znaczącą rolę w afgańskiej tożsamości kulturowej. Tradycyjny ubiór kobiet, szczególnie na obszarach wiejskich, to burka, całkowicie zakrywający strój, który ma na celu ochronę kobiety przed wzrokiem obcych oraz zapewnienie zgodności z normami społecznymi i religijnymi. Burka, choć kontrowersyjna w zachodnim dyskursie, w wielu społecznościach Afganistanu postrzegana jest jako wyraz szacunku dla tradycji, skromności i bezpieczeństwa. W dużych miastach, takich jak Kabul czy właśnie Herat, zauważalne są jednak zmiany. Kobiety coraz częściej wybierają bardziej nowoczesne stroje. Długie tuniki, kolorowe chusty, a nawet elementy ubioru zachodniego, które w subtelny sposób łączą się z tradycyjnymi wzorami i tkaninami.
Ten zróżnicowany krajobraz kulturowy, widoczny zarówno w architekturze, jak i ubiorze, jest odbiciem trwającej ewolucji społeczeństwa afgańskiego. Społeczeństwa, które mimo licznych trudności nieustannie szuka sposobów na zachowanie swojej tożsamości, jednocześnie otwierając się na zmiany i przyszłość. Mimo licznych ograniczeń, z jakimi kobiety w Afganistanie zmagają się każdego dnia, zarówno w sferze prawnej, społecznej, jak i kulturowej, na tle tych trudności pojawiają się także inspirujące, wręcz heroiczne postaci. Kobiety, które mimo ogromnej presji i ryzyka nie tylko nie rezygnują z marzeń, ale z odwagą podejmują walkę o swoje podstawowe prawa. Są to nauczycielki, dziennikarki, prawniczki, aktywistki i studentki. Kobiety, które odważają się mówić głośno, stawiać pytania i żądać odpowiedzi. Ich wytrwałość i determinacja sprawiają, że stają się symbolami zmiany i nadziei. Coraz więcej afgańskich kobiet zdobywa dostęp do edukacji, często wbrew tradycjom, sprzeciwiając się nie tylko oczekiwaniom społecznym, ale też realnemu niebezpieczeństwu. W niektórych regionach uczęszczanie dziewcząt do szkół bywa postrzegane jako akt buntu, a mimo to szkoły dla dziewcząt działają, często w ukryciu, w prywatnych domach lub pod osłoną nocy. Są kobiety, które uczą potajemnie, narażając swoje życie, by kolejne pokolenia miały dostęp do wiedzy. W miastach kobiety coraz częściej obejmują stanowiska w urzędach, organizacjach pozarządowych, sektorze mediów czy przedsiębiorczości, udowadniając, że ich głos ma wartość i zasługuje na szacunek. To kobiety, które mimo ogromu przeszkód codziennie podejmują walkę nie tylko o siebie, ale i o przyszłość swoich córek, sióstr, sąsiadek. Ich działania niosą nadzieję na inny Afganistan, taki, w którym równość i sprawiedliwość nie będą już ideą, lecz rzeczywistością. Walcząc z systemem, stereotypami i oporem konserwatywnego społeczeństwa, dają przykład całemu światu. Ich opowieści pokazują, że zmiana jest możliwa, nawet w najbardziej wymagających warunkach. Ich siła polega nie tylko na działaniu, ale również na nieustannym pragnieniu bycia częścią świata, który szanuje godność każdego człowieka.
Afganistan to kraj pełen sprzeczności, miejsce, gdzie historia wciąż kształtuje teraźniejszość, gdzie piękno natury kontrastuje z trudami codziennego życia, a głębokie tradycje współistnieją z pragnieniem modernizacji. Mimo dramatycznych wydarzeń i ciągłych napięć, które przez dziesięciolecia odciskały swoje piętno na tym narodzie, Afganistan nie zatracił swojego ducha. Wręcz przeciwnie, pozostaje krajem głęboko zakorzenionym w swojej tożsamości, bogatym w kulturę, poezję, sztukę i tradycję ustnego przekazu, który przetrwał wszystko. Ludzie, którzy tu mieszkają, są nie tylko silni, są również serdeczni i otwarci. Gościnność, z której słynie Afganistan, nie jest pustym gestem. To element tożsamości, głęboko zakorzeniona wartość, która przetrwała wojny, biedę i zawirowania polityczne. Choć turyści odwiedzający kraj są dziś rzadkością, ci, którzy odważą się przyjechać, niemal zawsze opowiadają o ciepłym przyjęciu, otwartości i serdeczności, z jaką zostali przyjęci. Afgańczycy, mimo własnych trudności, chętnie dzielą się swoim chlebem, herbatą, a przede wszystkim historią. Dlatego, jeśli kiedykolwiek będziesz miał okazję odwiedzić ten niezwykły kraj, niech twoje serce i umysł będą otwarte. Zostaniesz zaskoczony nie tylko bogactwem jego historii, ale i siłą jego ludzi, zwłaszcza kobiet, które codziennie pokazują, że nawet w cieniu niepewności może rozkwitać odwaga i nadzieja. Afganistan ma wiele historii do opowiedzenia, nie tylko tych o wojnie i cierpieniu, ale także o życiu, pięknie, sztuce i nieustającym dążeniu do wolności. Od majestatycznych pasm górskich Hindukuszu, przez rozległe doliny i pustynie, aż po zabytkowe miasta, takie jak Herat, Mazar i Sharif czy Bamian, każdy zakątek tego kraju niesie ze sobą unikalną opowieść. Wioski ukryte w górach, starożytne ruiny, tętniące życiem bazary i spokojne meczety. Wszystko to tworzy mozaikę, która wciąż czeka na tych, którzy gotowi są słuchać. Pamiętaj, podróżowanie to nie tylko przemieszczanie się w przestrzeni. To przede wszystkim okazja do nauki, do zrozumienia innego świata i zdobycia nowej perspektywy. Dlatego podróżuj nie tylko z oczami, ale i z sercem. Bądź ciekawy, bądź uważny i bądź otwarty. Do następnego celu, do kolejnej opowieści. Eksploratorzy.